Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Flesza, tym razem odcinek dość specjalny, wyjątkowy, ponieważ specjalny, specjalni wyjątkowi są moi dzisiejsi goście, z którymi zaraz sobie porozmawiam. Mają niespełna piętnaście siedemnaście lat, a już działają w projekcie i organizacji społecznej na skalę krajową, ale również międzynarodową. Razem ze mną dzisiaj w studiu jest Marysia Kaczmarek i Anastazja Lesiuk,
Cześć, dzień dobry.
Witam.
czyli dziewczyny, które reprezentują projekt Escape the Vape, stowarzyszenie Escape the Vape. Gdybyście mogły na sam początek przybliżyć naszym widzom, czym jest wasze stowarzyszenie, czym się zajmujecie i w ogóle co wzięło was, że tak powiem potocznie, żeby w tak młodym wieku taki temat, który poruszacie, zacząć.
Okej, czy projekt Escape the Vape tak naprawdę stanowi projekt społeczny, który ma na celu wsparcie młodzieży, ale nie tylko, w kwestii dotyczących zdrowotnych, a tak naprawdę uzależnień od e-papierosów. Co zaciągnęło mnie do tej, tego projektu, to fakt, że nie ma świadomości wobec społeczeństwa tego, jakim zagrożeniem stanowią papierosy wśród młodzieży. Jest to dla nas dosyć powszechna wiedza, że papierosy są niebezpieczne, prowadzą do wielu chorób, nowotworów, natomiast e-papierosy są dosyć nowym wynalazkiem, co oznacza, że nie każdy jednak ma tą wiedzę i nawet osoby, które posiadają tę wiedzę, nie są w stanie przybliżyć do siebie tego, tej świadomości, że jednak jest to niebezpieczne i stanowi ogromne zagrożenie wśród właśnie tych młodych osób.
No to ja działam w projekcie dlatego, że nie podoba mi się, że młodzież tak lekko traktuje różne używki. Yy, traktują to bardziej jako zabawę, że to jest na chwilę i że to za chwilę przejdzie, a nie są świadomi tych właśnie konsekwencji. No bo tak jak Marysia wspomniała, to jest dosyć nowy wynalazek i oni po prostu nie wiedzą za bardzo tak naprawdę, w co wdychają.
Tym bardziej, że ten problem jest no, chyba globalny, tak? Zaraz o tym sobie porozmawiamy, ale właśnie chciałbym was pytać, kiedy ta wasza przygoda z projektem się, się rozpoczęła i jakie dotychczas osiągnięcia już udało wam się osiągnąć, bo jak same tutaj rozmawialiśmy przed programem, tych osiągnięć jest, jest dosyć sporo.
No.
My naszą działalność zaczęłyśmy tak naprawdę od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i pomimo dosyć krótkiego czasu, jak na kampanię społeczną, udało nam się osiągnąć naprawdę wiele. Na pewno zaczęliśmy od badań mikrobiologicznych, żeby jednak mieć podstawę i zobaczyć, gdzie jest problem w formie właśnie tych badań mikrobiologicznych. Dzięki studentom z Uniwersytetu Ekonomicznego byliśmy w stanie właśnie przeprowadzić badania, patrząc, jakie bakterie znajdują się na ustnikach od papierosów. To naprawdę otworzyło nam dosyć szeroko oczy Znowu, jakie są zagrożenia, pomimo gadżetu, który jest wykorzystywany przez młodzież dosyć powszechnie. Dodatkowo przeprowadziliśmy badania psychologiczne, żeby nie tylko patrzeć właśnie na tą, na te chemiczne oddziaływania, ale również na nas, nasz mózg i nasz mechanizm, który prowadzi nas do takiego uzależnienia. Dzięki współpracy z wieloma psychologami byliśmy w stanie tak naprawdę zrozumieć, jak to działa i dało nam to krok do przodu, jak my powinniśmy reagować w tę stronę. Dodatkowo naszym kolejnym krokiem i do tej pory myślę, że dosyć e, najważniejszym było stworzenie e-booka. E-book jest podzielony na trzy części, specjalnie kierując się do naszych e, najważniejszych grup odbiorców, czyli są to uczniowie, e, osoby uzależnione, są to nauczyciele, otrzymali oni na przykład scenariusze pod, e, pod lekcje wychowawcze, żeby jednak e, rozpowszechniać tę wiedzę jak najbardziej oraz dodatkowe mm, nasze zalecenia, jak rozmawiać z uczniem e, oraz jak wychwycić prawdopodobne uzależnienie. Dodatkowo jest sekcja dla rodziców, e, którzy mogliby przeczytać i właśnie dowiedzieć się i znowu zaobserwować, czy jednak to uzależnienie może e, istnieć, czy e, jednak może to istnieć w jakimś innym gronie. Natomiast my również staraliśmy się, żeby nie stanowiło to zwykłego pouczenia, natomiast właśnie taki instrument do e, poszerzenia swojej wiedzy i może faktycznie włączenia do działań danych osób. Dodatkowo przeprowadzamy dosyć dużą ilość warsztatów, ale to już może Anastazja opowie.
No to warsztaty przeprowadzaliśmy dla osób w różnym wieku, na pewno dla uczniów podstawówek, dla uczniów takich młodszych, typu chyba czwarte klasy, szóste, dla uczniów trochę starszych oraz dla studentów, ale też nie tylko, bo byliśmy w szpitalu, w którym przeprowadziliśmy warsztaty dla pacjentów, którzy byli w wieku troszkę starsi, seniorzy. No i te warsztaty były dosyć interaktywne, na pewno jest wysoka ocena, chyba dziewięć i pół na dziesięć. Są dosyć interaktywne, mamy quizy, mamy różne naklejki, broszury, które rozdajemy, żeby rozpowszechnić nasz wizerunek. A oprócz tego nawiązaliśmy, jak już wspomniano, wiele współprac, nie tylko tutaj w Polsce, ale też międzynarodowych, które pomagają nam rozprzestrzeniać naszą działalność i pomagają zwiększać świadomość ludzi w różnym wieku o papierosach.
To, co powiedziałyście, robi naprawdę duże wrażenie. Mówiłyście o badaniach, mówiłyście o warsztatach. No i właśnie moje pytanie, jakie wnioski zauważacie z tych prowadzonych badań i warsztatów? No bo nie da się ukryć, że ten problem papierosów wśród młodzieży, czy to chodzi o szkołę podstawową, liceum, czy też studia, chociaż to już są bardziej osoby dorosłe na studiach, no ale ten problem i to zjawisko jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Czy my możemy powiedzieć, jak duże i czy w ogóle da się z tym w jakikolwiek sposób walczyć?
Z badań jesteśmy w stanie wywnioskować, że chociażby jedna na pięć osób w podstawówkach oraz liceach korzysta z e-papierosów. Z naszych warsztatów jesteśmy w stanie wywnioskować naprawdę dużo. Po rozmowach z osobami przed i po warsztatach widzimy ogromną różnicę. Zdarzało się już kilka przypadków, gdzie osoba, która wcześniej korzystająca z papierosów, odezwała się do nas później, że jednak ta nasza pomoc ma znaczenie i przyczyniła się do pewnego do pewnej zmiany perspektywy. Dla nas to jest najważniejsze, żeby jednak te nasze działania miały realny wpływ i pomimo tego, że nie każda osoba, wiadomo, która przyjdzie na nasz warsztat, zmieni to zdanie, to chociażby jedna osoba jest dla nas dosyć ogromnym sukcesem i wiemy, że jednak ten wpływ jesteśmy w stanie zrobić.
Oprócz tego mamy dostępny kwestionariusz dla osób uzależnionych i na którym, na podstawie którego mogą wywnioskować, jak bardzo są uzależnieni i to trzeba coś z tym robić. I tak samo nasze wszystkie materiały otwierają trochę im oczy, że no jednak to jest problem, bo mi, mi, pierwsza sprawa, że zdrowie się niszczy, no bo jednak to działa na płuca, na tak naprawdę neurobiologię mózgu, a druga sprawa, że po prostu z psychiką będzie później źle, no bo jednak uzależnienie to jest uzależnienie. I wnioski z tego są takie, że liczba osób, które są pod wpływem tego, nie tylko licealistów, ale też studentów, gdzie to jest bardzo znormalizowane, jest ogromna, ale możemy z tym walczyć i możemy po prostu poprzez świadomość docierać do nich, że to jednak to nie jest w porządku i że trzeba coś z tym zrobić.
Takie pytanie teraz mam, może taki trochę temat rzeka, czyli dlaczego tak naprawdę trudno rzucić to palenie? Czy młode osoby, z którymi rozmawiacie, widzą ten problem, czy bardziej go bagatelizują według was?
Myślę, że właśnie najgorszą kwestią jest to, że osoby nie mają świadomości, jak duże jest to zagrożenie, jak już miałam szansę powiedzieć. E, natomiast to, co jesteśmy w stanie zrobić, to jednak w pewien sposób przekonać te osoby. E, jeżeli chodzi o pewien mechanizm, e, to właśnie duże znaczenie ma fakt, że jednak te e-papierosy są powszechnie, jest powszechnie mówione, że one są zdrowsze i dużo mniej groźne niż tradycyjne papierosy, co wiadomo nie pomaga w rzuceniu e, z korzystania z tych e-papierosów. Dodatkowo niestety, jak na ten moment um, problem jest dosyć bagatelizowany. E, wiadomo, jest wiele innych czynników, które jednak mogą wpływać na, na ten mechanizm, ale na pewno z czasem przychodzą nowe gadżety, tak jak aplikacje, czy też pewne działania, tak jak my tutaj edukacyjnie, ale również z różnych obszarów, żeby jednak zwalczyć to uzależnienie.
No i właśnie pytanie tutaj może do Ciebie, Anastazja, czy to jest ta prawda, którą mówią nam w reklamach eksperci i tak dalej, że te papierosy elektroniczne są rzeczywiście mniej szkodliwe niż, niż te zwykłe, co nie oznacza, że są bezpieczne, tak jak już Marysia powiedziała.
Tak naprawdę niekoniecznie, dlatego że papierosy mają w sobie wiele likwidów i my nie wiemy do końca, co jest w tych likwidach, bo wykonawcy nie mają po prostu, nie muszą tego podawać i my nawet jeżeli podadzą, to nie będzie wszystko, no bo tam są dwutlenki ołowiu i inne metale ciężkie, które po prostu zostają w tych płucach i no nic z tym nie da się tak naprawdę zrobić.
I w dużej ilości to może prowadzić do nowotworów na przykład. No i nie są zdrowsze, są po prostu inne i czy to jest większe zagrożenie, czy mniejsze, dowiemy się tak naprawdę za jakieś może dziesięć pięćdziesiąt lat, dlatego że dopiero wtedy zostaną one porządnie zbadane i tak naprawdę każde badanie nad tym papierosem, na przykład nasze nad ustnikiem, pomaga przybliżyć społeczeństwu, gdzie jest problem i czy to tak naprawdę jest bezpieczne.
To moje ostatnie pytanie do Was. Tych osiągnięć jest naprawdę dużo jak na jeden rok, co ustaliliśmy. No to jakie plany na kolejny rok, a może kolejne lata? Co jeszcze zamierzacie zmienić, co jeszcze zamierzacie osiągnąć w swoim projekcie, organizacji, stowarzyszeniu?
W najbliższym czasie, za około dwa tygodnie, idziemy przeprowadzić kolejne warsztaty, tym razie, tym razem w podstawówce, na około sto dwieście osób dla młodzieży, żeby oni też wiedzieli, jak to wygląda. W przyszłości planujemy też zawierać kolejną współpracę, szerzyć świadomość i może pojawić się bardziej międzynarodowo. Mamy e-booka, który jest w trakcie tłumaczenia na język ukraiński, hiszpański, angielski i niemiecki i chcemy go rozpowszechniać właśnie tym krajom, żeby po prostu tą świadomość zwiększyć, no bo mimo wszystko e-booki istnieją, jednak nie są spersonalizowane dla uczniów, nauczycieli i rodziców, a to może naprawdę pomóc na przykład w prowadzeniu lekcji wychowawczej.
Dodatkowo jesteśmy w trakcie dokończenia aplikacji. E, zajmowało to dosyć dużo naszej pracy oraz e, miesięcy. Um, aplikacja jest spersonalizowana pod osobę. To jest najważniejsze według nas, żeby jednak e, była ona specjalnie dopasowana do uzależnienia oraz od typu. Połączyliśmy z naszym kwestionariuszem. Dodatkowo e, znajdziemy tam wiele pytań, żeby jednak e, jak najlepiej zaaranżować e, drogę do skończenia z uzależnieniem. Jest dosyć dużo funkcji, tak jak na przykład rozmowa z A I, e, tak jak e, sposoby medytacji. Em, możemy oczywiście em, graficznie przedstawić właśnie proces przechodzenia przez, em, przez uzależnienie i od uzależnienia się właśnie od tego problemu. I aplikacja może być najlepszym gadżetem tak naprawdę w tej sytuacji ze względu na dosyć dużą ilość czasu spędzaną przez młodzież w internecie.
Tak, no to wszystko, co mówicie, brzmi naprawdę ciekawie, więc chyba pozostaje mi po prostu życzyć Wam powodzenia i też mam osobiście nadzieję, myślę, że Wy też i członkowie Waszego stowarzyszenia, że ta Wasza praca rzeczywiście przyniesie, przyniesie efekty. Mamy nadzieję, że jak największe. Dziękujemy Wam za dzisiejszą rozmowę. Razem ze mną w studiu były przedstawicielki projektu Escape the Vape, czyli Marysia Kaczmarek oraz Anastazja Lesiuk.
Dziękuję.
A ja zapraszam Was na kolejne odcinki Flesza, Flesz Sport, Flesz Kultura, Flesz Polityka.
Dziękuję.
Śledźcie nas, śledźcie nas na bieżąco i obserwujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.